Dzień dobry drodzy słuchacze, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Rozwiązujemy nieruchomościowe problemy. Podcast napędza skup nieruchomości Skup kropka io, czyli wygodny i bezpieczny sposób sprzedaży nieruchomości, dostępny już w całej Polsce. Jeśli rozważasz sprzedaż nieruchomości, koniecznie odwiedź naszą stronę w w w kropka skup kropka i o, by wycenić i wygodnie sprzedać nieruchomość, nawet tą z problemami. Ja nazywam się Tomasz i jestem doradcą klienta w Skup kropka io. Podcast ten powstał, by pomagać rozwiązywać problemy związane z nieruchomościami. Drogi słuchaczu, wierzymy, że może to być Twój pierwszy krok do rozwiązania Twojego kłopotu z nieruchomością. A wiemy, że tych kłopotów bywa sporo. Nieruchomość po spadku, mieszkanie z długiem, trudny lokator, współwłasność, którą trudno podzielić. Lista takich przypadków jest długa, ale każdą z tych sytuacji da się rozwiązać i właśnie o tym będziemy tu rozmawiać. Bez języka prawniczego, bez straszenia i bez nacisku. Będzie konkretnie, spokojnie i przede wszystkim z empatią. Bo wiemy, że nieruchomość może czasem stać się ciężarem, a nie majątkiem. Ten podcast powstał po setkach rozmów z klientami. Ludzie przychodzą do nas często zestresowani, z poczuciem bezradności i z jednym pytaniem, co ja mam teraz zrobić? I to właśnie my w Skup kropka io pomagamy im znaleźć odpowiedź. Pomagamy, odkupując nieruchomości w nawet bardzo skomplikowanych sytuacjach lub doradzamy, jak samodzielnie poradzić sobie w danej, często skomplikowanej sytuacji, bezpiecznie, z pełną obsługą prawną i ludzkim podejściem. Skup kropka io to nowoczesna forma sprzedaży mieszkań, domów i lokali w całej Polsce. Nawet jeśli mieszkasz za granicą, nie musisz przyjeżdżać, wszystko załatwiamy zdalnie, za pośrednictwem pełnomocnictwa. Bez prowizji, bez pośredników, bez niepotrzebnych wizyt. Bezpieczeństwo, dyskrecja i profesjonalizm to coś, z czego jesteśmy znani. A ten podcast to naturalne przedłużenie naszej codziennej pracy, rozmów, wsparcia, rozwiązywania prawdziwych problemów. Ten podcast jest dla Ciebie, jeśli odziedziczyłeś mieszkanie, ale nie wiesz co dalej, bo w spadku są też długi, masz zadłużony lokal i boisz się, że lada dzień zapuka komornik. Dla Ciebie, jeśli masz lokatora, który nie płaci i nie chce się wyprowadzić, jeśli jesteś współwłaścicielem mieszkania czy domu i nie możesz dogadać się z resztą współwłaścicieli. A może po prostu mieszkasz za granicą, a masz nieruchomość w Polsce i nie wiesz, jak ją wygodnie sprzedać, nie wracając do Polski. Dla wszystkich, którzy czują, że ich nieruchomość to dziś bardziej problem niż inwestycja. Ten podcast pomoże Ci zrozumieć swoje możliwości. W każdym odcinku bierzemy na warsztat konkretny problem. Mówimy, skąd się bierze, jak wygląda w praktyce i jakie są możliwe legalne drogi jego rozwiązania. Opowiemy też historię klientów, z którymi pracowaliśmy. Bez nazwisk, ale z detalami, bo prawdziwe historie dają najwięcej zrozumienia i nadziei. I zawsze mówimy językiem codziennym, bez prawniczego żargonu, bez obwiniania, z szacunkiem do sytuacji, w której się znalazłeś. Już w kolejnych odcinkach usłyszysz między innymi, jak sprzedać nieruchomość po spadku, gdy współspadkobiercy nie chcą współpracować.
Dowiesz się, co zrobić, jeśli mieszkanie jest zadłużone, a bank już grozi egzekucją? Czy da się sprzedać tylko swój udział w nieruchomości? Jak to wygląda prawnie? Jak poradzić sobie z lokatorem, który nie płaci czynszu i nie chce się wyprowadzić? Na czym polega sprzedaż nieruchomości z zagranicy i jak wygląda krok po kroku? Poruszymy też tematy takie jak czym różni się sprzedaż z komornikiem od licytacji i jak jej uniknąć. Czy warto czekać na lepszy moment, czy może sprzedać teraz bez ryzyka? Jeśli którykolwiek z tych tematów brzmi znajomo, zasubskrybuj nasz podcast. Co tydzień nowy odcinek, a w nim konkretna wiedza, przykłady z życia i odpowiedzi na pytania, których może boisz się zadać. A jeśli już teraz masz pytanie, nie czekaj. Możesz do nas napisać kontakt małpa skup kropka io albo zadzwonić plus czterdzieści osiem siedem dziewięć dziewięć trzy pięć trzy trzy pięć trzy. Nie musisz podejmować decyzji od razu, czasem wystarczy rozmowa, żeby poczuć ulgę. A my jesteśmy tutaj, żeby Ci pomóc. Dyskretnie, profesjonalnie i bez oceniania. Dziękujemy, że jesteś z nami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Podcast napędzał Skup kropka io, szybki sposób na sprzedaż każdej nieruchomości.